Halo, halo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Jesteśmy dzisiaj właśnie przed meczem Polska-Irlandia Północna. Oczywiście nadaję prosto z Francji. Także witam wszystkich bardzo serdecznie. Zagram sobie dzisiaj właśnie meczyk FIFA. Będzie to taki właśnie prognostyk. Zobaczymy, jak tam dzisiaj pójdzie w meczu z Irlandczykami. No i co sobie tutaj pozmieniam w wyjściowej jedenastce. Kogo bym chciał sobie tutaj zobaczyć. Jeszcze chyba tutaj mi tylko Wawrzyniak na lewej obronie nie pasuje, także sobie go tutaj wymienimy na może na Jędrzejczyka byłoby spoko. No i co, i zaczniemy sobie meczyk. I jeżeli byście jeszcze właśnie chcieli więcej FIFA, to zostawcie oczywiście lajka w górę. I nie chcę nowicjusza mieć ustawionego, tylko zawodowca sobie ustawiłem, także będzie spoko. Dobra, lecimy z meczykiem i zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. No i co, zostawcie lajka w górę, zostawcie lajka dla statystyk, komentarz dla statystyk. Byłoby na super strzał Lewandowski. No, także zostawcie lajka dla statystyk, komentarz także dla statystyk. Jeżeli byście właśnie chcieli, pod ostatnim overallem naprawdę bardzo ładnie komentowaliście, jestem z was bardzo dumny. Także lecimy z koksem, zostawcie też suba na kanale, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. No i pan sędzia Brunatny Niedźwiedź startuje mecz, dawaj, lecisz z tym meczykiem. Dobra, wystartował, także lecimy z koksem. No i możemy pykać Irlandię Północną. Dawno Fifka nie grałem, to muszę przyznać od razu. Poczekajcie, którym się tu biegało? Nie, dobrze się przytrzymałem na początku. No dobra, w ogóle tutaj jest mgła lekutka, także tutaj się będzie dosyć tam ciężko grało. To są warunki niesprzyjające Polakom. Warunki niesprzyjające Polakom, także na razie tutaj sobie wykonujemy teraz rzut z autu. <clears throat> Oczywiście tutaj komentarz Szpakowskiego wyciszyłem, bo przeszkadzałby, jeżeli ja by też bym gadał, także sobie tutaj lekko wyciszyłem. Trybuny tam zostawiłem, oczywiście niech kibicują. W ogóle ciekawe, czy jacyś będą kibice we Francji Polaków, także to będzie dosyć ciekawie, muszę przyznać. Dobra, sobie dośrodkowałem teraz Błaszczykowski. Oj, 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 było blisko, no powiem wam. Bardzo ładne dośrodkowanko, w ogóle mam bardzo ładny szalczyk, podoba mi się. Dajcie znać, czy on się podoba. Pod koniec odcinka mogę wam go pokazać, zaprezentować, naprawdę bardzo ładny szalik. Nie mam pojęcia, skąd go w ogóle mam, ale nieważne. Dobra, Piszczu, ładuj! Dobra, załadował. Było blisko, o, chociaż teraz piłka do Grosika, Grosik! No jeno w bramkarza, no kolego, troki. Grosiku tu, mój kochany, miałeś kontuzję, <clears throat> ale dasz sobie radę chyba, co? Trzymamy kciuki, chociaż trzymamy kciuki. Dobra, Zieliński, Zieliński! <laughs> Teraz Bieroń zrąbał, no. Nie ten przycisk, nie ten przycisk, mój drogi kolego. O, dobra, Salamon, jednak jest. Bartek Salamon, to jest jednak imię mistrzów, to jest jednak imię mistrzów. No, wszystkie piłki umie wyjąć, tak już nie ma tragedii. Dobra, rozstawcie się mordeczki tutaj, żeby było tylko podać w ogóle. Byłoby naprawdę spoko. Dobra, ej, piła, piła do Lewandowskiego. Było blisko. Dawaj jeszcze lewo do końca. Szkoda. Poczekajcie, mi się kabel tutaj w ogóle zaplątał. Dobra, teraz możemy grać. Możemy pykać, możemy grać.
W ogóle nikogo praktycznie nie kojarzę z tego składu Irlandii Północnej. Ty, jak my z nimi przegramy albo zremisujemy, to wiocha trochę będzie, nie? Tak mi się chociaż coś wydaje. W ogóle widziałem, że ich skład, taki gdzieś obrazek właśnie widziałem, że ich skład właśnie całej Irlandii Północnej kosztuje około 20 milionów funtów, 20 milionów euro, a sam Lewandowski kosztuje 71, także dosyć ciekawie. <laughs> Nie? Nieźle, powiem wam. Powiem wam, że nieźle teraz dośrodkowanie, ale jest! Szczęsna posterunku, Szczena, dawaj do przodu, do Kuby i lecimy z koksem. Lecimy z koksem, o ty! Popierdółko. Nie, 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 głupia strata w środku pola, tak być nie może, moi drodzy. Co my tutaj zrobiliśmy w ogóle? Co my tutaj zrobiliśmy? Rozegranie do lewej. No i teraz musimy się postarać, żeby tą piłkę odebrać, ale dobra, jest Szczęsny na posterunku. No Szczęsny ładnie. Powiem ci, Szczęsny, będą z ciebie ludzie. Będą z ciebie ludzie, w ogóle teraz wychodzimy z kontrą. Lewandowski tutaj, Lewandowski leci samemu. Dawaj, lewy, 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 ale wystawcie mu się, mordeczki. Nie ma do kogo podać, no szkoda, ty. Szkoda, że nie było do kogo podać, bo tam Milik z drugiej poszedł, to byłoby spoko. Tak to Lipton lekki. Dobra, piła do przodu będzie nasza, tak mi się chociaż wydaje. Szczena tam złapie. Złapie, nie złapie, w polu karnym jest, okej. No cóż, musimy sobie wyjść z jakąś fajną tutaj kontrą. Była teraz dobra kontra, tylko jakby się... No nie, no Grosik! Ej, bo cię zdejmie i Wawrzyniak wejdź za chwilę. No i była dobra kontra, tylko kurde tam nikt się Lewandowskiemu nie pokazał, także trochę szkoda tej poprzedniej akcji. Dobra, Irlandczycy tak kutabanicie, no to tak myślałem, tak będą kutabanić, kutabanić. I być może coś z tego wyniknie, nie, nie wyniknie nic z tego niestety. Dobra, Salomon wyjaśni, dobra, elegancko, piszczu. Rozegrajmy sobie to na spokojnie, to musimy ich jakoś rozklepać tutaj, bo to tak nie może być. 30 minuta meczu. Ja tu chyba żadnego strzału jeszcze nie oddaliśmy chyba, no nie? O, nie no, ej, Grosik! Gościu. O, Grosik? Nie odegrał się niestety. Było blisko, niestety się nie udało. Było blisko, niestety się nie udało. No i kurde, kolejna ich akcja. Jak na razie oni chyba cisną bardziej. Dobra, Szczęsny po raz kolejny wyjaśnił, no i jak na razie się robi ciekawie dosyć meczyk. Znowu rzut z autu mają, jakieś dalekie wykonanie chyba będzie, ale Błaszczykowski postarał się odbić, niestety nie udało się. Nie udało się. Glik, dobra, elegancko. Krychowiak. W ogóle Krychowiaka jeszcze nie widziałem w środku. O, ale mi załadował. Ja pitole, serio? Ale głupia akcja. Głupia bramka strasznie stracona. Krychowiak tam nie wiem co on zrobił. Odbiła mu się to... A, pitole. Odbiła mu się piłka od nogi, no niestety. No jak na razie początek nie jest kolorowy. Strasznie mi się w ogóle dziwnie gra, bo dawno nie grałem, nie czuję w ogóle tej gierki. Także musimy coś sobie teraz zagrać, kurde, bo tak na razie jest Lipton. 35 minuta, niestety przegrywam to spotkanie. No i chyba tutaj Lewandowskiego musimy uruchomić, co? Tak mi się wydaje, poczekajcie, będzie być może dobra akcja, no ale niestety ta obrona Irlandii dobra, dobra mi się wydaje obrona Irlandii, także dosyć będzie ciężko. Napastników mamy dobrych, ale to jakoś nie wychodzi jak na razie.
Dobra, teraz może coś wykombinujemy. Podanie do środka pola. No nie, no nic nie wychodzi, ty. Cały czas się kręcimy jak smród po gaciach koło ich pola karnego, ale nic się nie dzieje jak na razie. Niedobrze, niedobrze. Czekajcie, chociaż teraz piłka. Zieliński! Zieliński jeszcze. O, jakby nie zblokował mnie tam jakiś Irlandczyk. Znaczy nie, Zielińskiego. No mogłaby być bramka z tego. Ładnie, elegancko, Piszczek się wrócił. To mi się podoba. Super. Super, super. Dobra, Milik, Milik. No nie, no Milik! Nie ty, Wawrzyniak musi zaraz wejść. Przecież co tu się odgrywa? Wawrzyniak musi wejść, bo to jest po prostu katastrofa, powiem wam w tej chwili. Powiem wam w tej chwili to jest katastrofa jakaś. No ty. Co tak kutabanisz tą piłką, gościu. Dobra, tam przerzucenia jakieś frajerskie. Dawaj mi tą piłę, gościu. Gościu, na pyrej. Na pyrę, Lewandowski! Gościu, dawaj! Wjeżdżasz! Jak masło! Lewandowski, kontuzja, co? Dobra, lewy. Lewy, mieszaj! Mieszaj, no. Ale ja bym się tam sprzeczał. Lekko popchnął go tam. Ja bym tam chyba karnego podyktował na miejscu sędziego. No i niestety, połówka dla... No nie dla nas na pewno. Nie dla nas połówka, ale patrzcie, w ogóle taki samy mamy tak naprawdę... W ogóle przejęcie, oni mają 11 przejęć. Jezus Maria. Nieźle, nieźle wam powiem. Mamy tyle samo strzałów, niestety oni mają bramkę więcej, także niestety... Niestety... Jak na razie przegrywamy, no mam nadzieję, że ta druga połówka będzie lepsza, a jak nie, to wprowadzimy Wawrzyniaka, będzie wszystko ok, także no, także Wawrzyniak równa się easy wygrana, dokładnie. Dobra, to tak pędzi. Błaszczykowski, Błaszczykowski, ośrodkowanie! Było blisko, było blisko. Że tam Milik wykończył sytuację, niestety się nie udało. Dobra, przyjmijcie tą... W ogóle ty! Powiem wam, że w ogóle Krychowiaka nie widzę w tym spotkaniu. Jak Krycha tam w Sewilli zamiata wszystko, jak leci, Messiego, Ronaldo, to dla nich nie problem, dla niego nie problem, to jak na razie nie jest widoczny kompletnie, szkoda, szkoda, chociaż teraz będziemy myślał, że sytuacja Lewandowski jest po jeden, ale lewy zasadził. To mi się podoba, nawet przybije brawo, brawo lewy, wspaniała brameczka, to mi się podoba. Kapitan reprezentacji Polski, 50 minuta, no i mamy po jeden. Daję okejkę. Daję okejkę, piękna bramka ze strony naszego kapitana. No i mamy po jeden. Nie wiem, kto tam asystował przy tej bramce, ale to jeszcze nie liczy. Ważne, że jest bramka. Polacy się cieszą. Koko, koko, euro, spoko, żebyśmy tylko bramki nie stracili. Będzie Lipton. Ale mnie rozpykali. Dobrze, że do tyłu zagrali. Bo mogła być lipa. No i Krychowiak, o to mi chodziło, o to mi chodziło. Krycha, dawaj, dawaj, dawaj. Wychodź tam, wychodź tam, Milik. Milik, do środku, Milik. Oj, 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 było blisko, chociaż tutaj Krychowiak, nie uderzaj, ale Krychowiak, no cię zapacnę. Gościu, co za podanie było, ty.
Śniadania nie jadłeś, czy co? Piękne przejęcie teraz Krychowiaka, trochę się odegrał za tą poprzednią sytuację. Gdzie stracił piłkę w środku pola i teraz Milik. Milik, Milik, cof, kiwnij jednego obrońcę, Milik, ale dobitka! Tak jest! Pa, para, pa, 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 pa. Lewandowski i. Nie wiem, czy nie było spalonego, chyba nie było spalonego. I 2-1. Milik jakby śniadania nie jadł, strzelił taką bramkę, strzelił. Oddał taki strzał, ale Lewandowski był na posterunku, jest dobitka. Nie mam w ogóle powtórki, nie wiem dlaczego, ale jest 2-1, także Lewandowski. Obejmujemy prowadzenie w tym spotkaniu naprawdę bardzo ładnie. Tam w ogóle Krychowiak bardzo fajnie odebrał w środku pola piłkę. W końcu mu powiedziałem, że mu strzelę blachę, to ogarnął się. Teraz piłka do lewej strony. Będzie kolejna sytuacja teraz Krychowiak, Krychowiak wystawia, Krychowiak, co ja gadam? O mój Boże, nie wiem jaki Krychowiak co powiedziałem, ale no Milik. Z takimi strzałami to ty do trampkarzy se może pójść, mordo. No mogło być 3-1, mógłbym strzelić 10 bramek, <laughs> 10 bramek, 3 bramki w 10 minut, także byłoby spoko, niestety się to nie udało. Ale z tego co widzę w ogóle nie wiem, Irlandczycy albo opadli z sił, albo Milik strzela na... Milik, no! Co ty pajacujesz na tym boisku, gościu? To... Co on za strzały daje, ty? No nie, no to pajacerka teraz była, ty, gościu. Ja daję na fulla, no nie, no może nie na fulla, <laughs> ale daję na połowę ten pasek, żeby strzelił, ty. A gościu se pyrka jakby, nie wiem, w trampkarzach grał, no ej. Milik, no. Ja zaraz Wawrzyniaka na boisko, na napastnika wprowadzam, się skończy. Milikowanie na napadzie, kurde, ty. Takie strzały to ty gościu, no. Jakieś tu akcje tworzą, ale jest Glik, jeden asyst. Żelazna obrona. Prosto z Włoch. Glik, Salamon. I to by było na tyle. I Wawrzyniak z Realu Madryt. Nawet teraz piła. Cholera jasna. O, miś, miś, miś. <coughs> Dobra, Krycha, dawaj tam. Pizgasz ich w środku boiska. 70. minuta. To jest chyba najwyższy czas na wiecie kogo? Wiecie kogo na pewno, na 100%. Na 100% wiecie. O, no, o, teraz Milik, ładnie, to mi się podobało. O, Zieliński. Zieliński, piłka do prawej strony, Błaszczykowski. Błaszczykowski prawą flanką, ależ go tutaj pięknie powstrzymał obrońca, no i co? I teraz, tu, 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 Wawrzyn.
Hashtag believe. Wawrzyn, lecisz z nimi. Gościu, na perę z nimi. Wawrzyn. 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 Jedziemy, jedziemy. Z koksem, Wawrzyn. To jest twój czas. 15 minut, które będą twoimi 15 najlepszymi minutami w życiu. Jest i ten Kodziras po lewej stronie. Milik się zmienia. 14 numer. Ah. Wawrzyn. Piękny. Jakie owacje, słyszeliście to? Wawrzyn! Ależ piękne owacje dla Wawrzyna. Tylko wszedł na boisko, już go kibice naprawdę świetnie przywitali. Pierwsze dośrodkowanie tutaj, ajajaj, czy to Wawrzyniak? Miał pierwszą okazję w meczu? Nie, chyba to... Nie, to Wawrzyniak był? Nie, chyba nie Wawrzyniak. Tak mi się wydaje. Dobra, Błaszczykowski dośrodkuj dobrą piłę i będzie to 3-1 i będzie koniec meczu. Ajajaj, szkoda. Jeszcze tutaj Błaszczykowski będzie mógł się poprawić. Jeszcze dośrodkowanie Lewandowski. Jest! 3-1! Tak! Czy to jest? Nie. Nie. Nie, Krychowiak strzelił. Jezu, już się przestraszyłem, Wawrzyniak strzelił, ty. Krychowiak i mamy 3-1. Pięknie, naprawdę zarąbista akcja. Ładne środkowanie Kuby. I już Jezus Maria, jak się przestraszyłem, że Wawrzyniak bramkę strzelił, ty. Czy to by było już święto narodowe, widzicie, co by się w Polsce działo? Nie no, ale jest 3-1, także na luzaku sobie poradziliśmy to raczej z Irlandią, już tego meczu raczej nie można przegrać. Zwłaszcza, że mamy tak klasowego zawodnika na boisku, jakim jest Jakub Wawrzyniak. Także na luzaku, moi drodzy. Na luzaku do tartaku. Doprowadzimy zwycięstwo do końca. Mam nadzieję, że wam się odcinek generalnie spodoba. I teraz piła! I teraz piła! I teraz Wawrzyn. O, Wawrzyn. O! Mamy Wawrzyn! O, lalalala. Szkoda. Szkoda, szkoda, że nie odebrał w środku pola. Wawrzyniak. Jakie tam gwizdy ty lecą w ogóle. Co tam gwiżdżecie? Mam nadzieję, że nie naszego gwiazdora. Się zdenerwuje lekko. Czekajcie, w ogóle chciałem sobie ustawić tutaj taki mega agresywny styl. Oj, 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 oj. Jak dobrze, że w ostatniej chwili, patrzcie, ktoś odbił piłkę. Nie wiem, czy tutaj zauważy to kamera, ale nie, chyba było nawet zauważone na kamerze. Jak Zieliński w ostatniej chwili piłkę odbił. Jeżeli mi nie odbił tej piłki, była bramka, tak mi się wydaje, bo Szczęsny sobie nie miał chyba szans przy tym strzale tak naprawdę. No i Szczęsny znowu wyjaśnił elegancko. Elegancko znowu Szczęsny tu wyjaśnił. No i teraz Lewandowski. Lewandowski! Kto okaże się przy na... Oj, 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 panie, panie! To będzie czerwień, coś mi się wydaje. Czerwień dla tego pana. O tak, Tak jest. Tak jest, panie. Żółtku. Bardzo dobrze pan powiedział. Ty, w ogóle linię narysował, ty, ale jaja. No nie wiedziałem, że to jest w Fifie. Ale hece. Krychowiak, podanko środka. Cyk, cyk. Grosik, Grosik i... O!
Pa, para, pa, pa, 4-1. Grosik! Piękna akcja. Piękna akcja. Lewandowski 2, Krychowiak, Grosicki. No i mamy 4-1. Także no nic się nie bójcie. O nic się nie bójcie, moi drodzy. Ten początek to był lekki, lekki fail z mojej strony, ale tutaj już wszystko jest wyjaśnione. W ogóle ty, oni na jednego obrońcę grają, co oni odpierdzielają? Do piłę! Wawrzyniak! Wawrzyniak! O ty! Co to było? Nie! O ty chamie bez serca! Karnego nie ma? No, Wawrzyna mi... O, cię dopadnę w szatni, frajerzyno żółta. O ty O nie. Cię dopadnę. Żółta gnido. Wawrzyniaka faluje i nie ma falu na nim. A ten też dobry. Napastnik za 5 euro. Na Lewandowski. Takie strzały. Gościu, no ty. To powinna być siódemka dla nas. To powinna być siódemka dla nas tak naprawdę. Ten faul Wawrzyniaka. Znaczy Wawrzyniaka, na Wawrzyniaku. No i koniec spotkania. Bardzo dobrze, bardzo dobrze Irlandczykom. Taki będzie dzisiejszy wynik. Mówię jak jest, Max Kolonko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli się odcinek spodobał, to zostawcie lajka w górę, komentarz, suba na kanale i żegnam was wszystkich bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym meczu albo na odcinku. Trzymajcie się, na razie i cześć. I miłego oglądania meczu dzisiaj. Trzymajcie się.